W tym filmie omówimy etapy cyklu komórkowego i znaczenie replikacji D N A. Zapraszam! Cykl komórkowy to procesy zachodzące od powstania komórki do jej podziału na komórki potomne. Zachodzi on w dwóch etapach. Jest więc interfaza, czyli okres między podziałami. W tym czasie komórka zwiększa rozmiary, gromadzi materiały zapasowe, powiela organelle komórkowe i replikuje D N A. Wszystko po to, by przygotować się do kolejnego etapu, którym jest podział komórki, zwany też fazą M. Wtedy to dochodzi do podziału jądra komórkowego, co nazywamy mitozą, i podziału cytoplazmy, co określa się mianem cytokinezy. Zacznijmy od bardziej szczegółowego omówienia interfazy. Dzieli się ona na cztery fazy. Mamy więc fazę G jeden, która zaczyna się wraz z powstaniem komórki. Jest to faza, w której komórka rośnie, powstają kolejne organelle komórkowe, wytwarzane są białka, na przykład niezbędne enzymy, gromadzone są cząsteczki pokarmowe. Wszystko po to, by przygotować się do kolejnego podziału lub przejść specjalizację w komórkę określonego typu, na przykład komórkę nerwową lub komórkę mięśniową. Jeśli komórka się wyspecjalizowała, wchodzi w fazę G zero, zwaną też fazą spoczynkową. Jest to równoznaczne z wyjściem z cyklu komórkowego. Co ciekawe, niekiedy komórka może z powrotem wrócić do cyklu, na przykład pod wpływem hormonów lub czynników wzrostu. Jeśli zaś komórka zamierza się podzielić, z fazy G jeden wchodzi w fazę S, kiedy to dochodzi do replikacji D N A, czyli podwojenia jego ilości. Syntetyzowane są też histony, czyli białka, które razem z nicią D N A tworzą chromatynę. O tym, po co ta replikacja D N A, opowiem za chwilę. Po fazie S następuje faza G dwa, czyli przygotowanie do podziału komórki. Zachodzi wtedy synteza innych białek występujących w komórce, które to będą niezbędne podczas jej podziału. Po zakończonej fazie G dwa komórka wchodzi w fazę M. Dochodzi do podziału komórki. Najpierw w wyniku mitozy dzieli się jądro komórkowe, a potem dochodzi do cytokinezy, czyli podziału cytoplazmy. Do komórek potomnych rozdzielany jest cytozol i organelle.
Spróbujmy sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego przed podziałem komórki dochodzi do replikacji D N A. Chodzi o to, by każda z komórek potomnych miała tyle samo materiału genetycznego, co komórka macierzysta, dzięki czemu odziedziczy ona wszystkie geny. Podczas replikacji D N A helisa D N A jest rozplatana, a do każdej nici, zgodnie z zasadą komplementarności, dobudowywana jest nowa nić D N A. W ten sposób z jednej cząsteczki D N A otrzymamy dwie cząsteczki potomne, z których każda będzie się składać z jednej starej nici i jednej nowej nici dobudowanej. Czyli załóżmy, że to jest nasza komórka rodzicielska zawierająca jakiś materiał genetyczny. Znajduje się ona w fazie G jeden. Ilość D N A w komórce oznacza się symbolem dwa C. U ludzi dwa C będzie oznaczało czterdzieści sześć cząsteczek D N A, czyli czterdzieści sześć chromosomów. W fazie S ma miejsce replikacja D N A. Jego ilość ulega podwojeniu. Dlatego teraz ilość D N A w komórce oznacza się symbolem cztery C. W fazie G dwa ilość D N A w komórce dalej wynosi cztery C. Syntetyzowane są wtedy białka. Potem komórka przechodzi mitozę. Skondensowane chromosomy, każdy złożony z dwóch chromatyd, są rozdzielane do komórek potomnych. Każda z komórek potomnych otrzymuje po jednej chromatydzie, czyli po jednej cząsteczce D N A z każdego chromosomu. W ten sposób ilość D N A w komórce potomnej to dwa C, czyli dokładnie tyle, ile miała komórka macierzysta. Już zupełnie na koniec wspomnę tylko, że komórki dzielą się określoną ilość razy, potem się starzeją i umierają. Czasem jednak cykl komórkowy może ulec zaburzeniu. Powstają komórki nowotworowe, które stale się dzielą, a to zagraża zdrowiu i życiu osoby chorej na nowotwór. Zapamiętaj najważniejsze. Cykl komórkowy to procesy zachodzące od powstania komórki do jej podziału na komórki potomne.